Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu z 3-tygodniowym opóźnieniem, ale zaczynamy przechodzić na redukcję. <laughs> Powiem Wam, że jak nagrałam ostatnie mierzymy i się zobaczyłam, to stwierdziłam, że lepszego momentu nie będzie, także rano stanęłam na wagę, no i jest w sumie 4 kilo więcej. Ale u mnie to tak wygląda, że jak mniej więcej się kontroluję i pilnuję, to waga leci, a jak już po prostu dam sobie na luz, to jest jak jest. No i w moim przypadku tak to wygląda, że po prostu muszę się kontrolować cały czas. Także idę robić śniadanko. Dzisiaj granola z owocami, kawa, no i zaczynamy ten dzień. Śniadanko zjedzone, trochę tutaj poodkurzałam, ogarnęłam u chłopaków w pokoju. Jest dopiero po 10, więc stwierdziłam, że może uda mi się zrobić paznokcie, bo no te już tak trochę, powiem Wam, odrosły i wypadałoby to zrobić, więc idę to zrobić teraz, później się ogarnę i jak czas mi pozwoli, to może podjadę jeszcze do H&M-u, no bo potrzebuję z jakichś dwóch t-shirtów, bo mam wrażenie, że ze wszystkich jakieś takie szmaty mi się porobiły. Jedynie ta jedna z Greenpointa cały czas się fajnie trzyma. Patrzyłam nawet na stronie, żeby sobie zamówić jakieś inne kolory, ale niestety nie ma rozmiarów, więc no powiem Wam, że jeśli chodzi o t-shirty, ja dostałam ogólnie te ciuchy z Greenpointa w ramach współpracy, ale teraz już tak mówię całkowicie szczerze, bo to już nie jest współpraca, że jeśli chodzi o te t-shirty, są naprawdę bardzo fajnej jakości i oni mają bardzo często na stronie jakieś 30% rabatu, więc wtedy ceny są naprawdę porównywalne do innych sieciówek, a ta bawełna jest taka fajna, mięsista, grubsza, bo Kiedyś miałam w ogóle takie swoje ulubione t-shirty z H&M-u, z takiego jakby prążka. I teraz są na stronie, nie dość, że są droższe, bo kiedyś były za 29, teraz są za 39, ale to nie jest ten sam materiał. Kiedyś właśnie był taki fajny, gruby, a teraz jest tak cienki, że aż prześwituje. Także no niestety to nie jest ta sama bluzka. No, także lecę robić pazury, a później zobaczymy, jak się wyrobimy, to podjedziemy do H&M-u, jak się nie wyrobimy, no to trudno. Także lecę i zobaczymy, jak to będzie. Paznokcie gotowe. Dzisiaj postawiłam na taki róż i to jest odcień z Claresy Fall in Love, chyba 07, jak dobrze pamiętam. I pamiętam, jak jeszcze kiedyś robiłam <laughs> paznokcie i miałam takie klientki, które za każdym razem jak przychodziły, robiły jasne, a ja kiedyś w ogóle cały czas robiłam albo ciemne, albo jakieś różowe, żywe, takie wiecie, im mocniejsze, <laughs> tym lepiej. A teraz sama mam faskę właśnie na takie jasne, także no, pazury zrobione, więc spokój na kolejne 3 tygodnie. Jest godzina 12, więc zaraz się zbieram. Podjadę jeszcze sobie do tego H&M-u, zobaczę, co tam jest, a później już od razu pojadę po chłopaków. Także zbieram się i lecimy. Cześć, dzień dobry, kolejnego dnia. O, właśnie wyjrzałam za okno, jest taka ładna tęcza. Wybaczcie, że już wczoraj się do Was nie odezwałam, ale pojechałam do tego H&M-u, w zasadzie weszłam i wyszłam, nic nie było. Zaraz idę z mamą na zakupy. W zasadzie ja idę tak dla towarzystwa, bo nie planuję nic kupować. Ona tam chce sobie pochodzić po sklepach, więc pójdę po prostu z nią, bo i tak za bardzo nie mam co robić. Ale wcześniej odkopałam całą swoją torbę pędzli, których nie używam. I idę jej dać, niech sobie powybiera jakieś, bo jak widzę, <laughs> jakimi miotłami się maluje, to nie mogę na to patrzeć. Moja przeszłość wizażowa na to nie pozwala. Pewnie jak to obejrzy i będzie tego słuchała, to <laughs> powie, że te jej pędzle są dobre, ale nie są. Także idę zaraz jej dać i lecimy. Jak będzie coś ciekawego po sklepach, to Wam nagram. Ja może bardziej na dziecięcych popatrzę, bo jeśli chodzi o damskie, to może ewentualnie jakieś, tak jak Wam wczoraj mówiłam, jakieś 2 t-shirty, ale nic więcej nie potrzebuję, także nie będę na siłę kupować. No, ale zobaczymy. Także lecę do niej na dół z pędzlami i może coś wybiję. Dobra, my już wróciłyśmy. Byłyśmy w zasadzie w Half Price, w Reserved, w Esotiqu I w Smyku w zasadzie nic nie było i tam jeśli chodzi o wyprzedaże, to jednak dużo bardziej polecam zobaczyć sobie na stronie, bo tych rzeczy jest po prostu więcej. Jeśli chodzi o half price'a, to w tym naszym, jeśli chodzi o dziecięce, o ubrania, też nie było za dużo. Jeśli mieszkacie tutaj gdzieś w moich okolicach, to zdecydowanie planujecie większe zakupy, to polecam half price'a w Polkowicach, bo tam ostatnio było dużo w ogóle kurtek, butów, no i tam naprawdę było w czym wybierać, jeśli chodzi o dziecięce. Na damskie raczej nigdy nie wchodzę, bo nie potrafię się odnaleźć. Na męskich było bardzo dużo właśnie kurtek, bluz i były fajnie poprzeceniane, więc no można coś tam fajnego znaleźć. I byłyśmy też w Reserved. No i tutaj moja mama trochę poszalała, bo kupiła chłopakom kurtki zimowe i już wzięłyśmy trochę większe z myślą o przyszłym roku. I tutaj jest pierwsza kurteczka. Ona wygląda w ten sposób z tyłu. I ona jest taka, wiecie, ala narciarska. Nawet tutaj w środku ma to takie zapięcie, przez co nie podwiewa, więc fajnie. I te kurtki były za 90 zł. Tutaj możecie sobie numerek, jak chcecie, przepisać. Z tym, że na stronie ta kurtka jest droższa, więc wychodzi na to, że stacjonarnie te ceny są lepsze. Było też sporo butów za 30-50 zł, tylko no <laughs> ja nie widzę sensu kupowania butów na za rok, bo po prostu nie wiemy, jaki ten rozmiar będzie. A na teraz kupowanie kolejnych butów jest bez sensu, no bo mają, a w zasadzie pewnie już za jakiś miesiąc, półtora wiadomo, jakieś adidaski i buty wiosenne. I kurtka numer 2 to kurtka dla Filipa, taka brązowa. I ona w ogóle jest tutaj w środku na takim misiu. Czekajcie. Tutaj ma misia i ma jeszcze taką dodatkową podszewkę ocieplającą, więc no, to jest kurtka na naprawdę niskie temperatury. I tutaj ta kosztowała 130.
120. Także o, proszę bardzo. Gdyby ktoś chciał, to może sobie zerknąć, odnaleźć na stronie czy stacjonarnie. I to w sumie w zasadzie tyle z zakupów. Ja sobie popatrzyłam trochę na buty, bo w ogóle te buty z Wojasa czarne, które miałam, o które było bardzo w ogóle dużo pytań, mi się rozpadły. W ogóle odkleiły się podeszwy od reszty butów. <laughs> I trochę ogólnie lipa pod tym kątem, że no to są buty jeszcze tak w zasadzie na <laughs> miesiąc. I nie wiem, czy mi się opłaca kupować teraz buty jeszcze takie bardziej zimowe, czy nie. Czy już po prostu kupić sobie jakieś <laughs> trampki, chociaż na trampki to też jeszcze nie pogoda, bo dopiero co śnieg się stopił. No, także nie wiem. Odesłałam na razie te, zobaczymy, czy mi w ogóle uznają gwarancję. Jedyny plus taki, że zamawiałam te buty przez internet, więc miałam fakturę na mailu, bo jak kupuję coś stacjonarnie, to zawsze paragony wywalam, także no nie wiem, zobaczymy. No, ja kupiłam te buty na wyprzedaży, więc no one nie były jakoś super drogie, no ale jakbym dała w cenie regularnej 3 czy tam 4 stówy i by mi się rozpadły po 2 miesiącach, to trochę słabo. No, także tyle jeśli chodzi o zakupy. Ja się w zasadzie zaraz zbieram, jadę po chłopaków, zobaczymy w ogóle, jak to wyjdzie, bo dzisiaj są jakieś strajki rolników i ponoć mają strajkować na <laughs> drodze do przedszkola, a tam jest tylko jedna droga, bo muszę przejechać przez most. Jak możecie zobaczyć po świetle jest już wieczór, chłopaki śpią i tak w zasadzie później jeszcze pojechałam raz do galerii, oddać kurtkę, kupić kurtkę dla taty, bo <laughs> mama się namyśliła. Później okazało się, że jest za mała, więc pojechałam ją wymienić <laughs> i tak po prostu jeździłam sobie w tą i z powrotem. Wieczorem jeszcze Filip zrobił konkretną aferkę, więc powiem wam, że <laughs> teraz poszli spać, a ja dopiero usiadłam i po prostu schodzi ze mnie wszystko. Tak więc <laughs> no powiem wam, że psychicznie ostatnio ciężki czas, więc siadam, odpalę sobie jakiś serial i po prostu chwilę pochilluję. No jutro rano wstajemy, bo jeszcze przed przedszkolem jedziemy na ćwiczenia. Także zobaczymy, jak jutro rano będzie działo się coś ciekawego, to jeszcze się do Was odezwę. Także do jutra. <laughs> Cześć, dzień dobry. Przychodzę w czwartek, tak jak wspomniałam wczoraj. Zawiozłam rano chłopaków na ćwiczenia do przedszkola. Wróciłam do domu, jednak przychodzę już, żeby się tylko pożegnać, bo chłopaki rozgrzebali na dole łazienkę. W całym domu się kurzy, jest jeden wielki bajzel, więc no tak raczej będzie wyglądał dzisiejszy dzień. Jeszcze wieczorem musimy się spakować, bo jutro jedziemy do szpitala, do Karpacza i nie wiadomo, czy nas zostawią, czy nie zostawią, więc awaryjnie trzeba mieć jakąś walizkę spakowaną. Jeszcze w ogóle nie wiem, gdzie mam książeczki dzieciaków w tym bałaganie tutaj, więc w zasadzie nie wiem, czy one mi są nawet potrzebne, bo mam wrażenie, że już i tak nikt tych książeczek nie wymaga, ale zawsze warto mieć, więc muszę się gdzieś później do tego dokopać, więc tymczasem się będę z Wami żegnać. Biorę się tutaj do roboty i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa!